Hej, witajcie na moim kanale. W tym odcinku nie będziemy grali w Brawl Stars ani w inne gry, tylko zajmiemy się ustawieniem wszystkich tiktaków w tej paczce do takiej pozycji, którą gdzieś tutaj wam wyświetlam. No, więc zaczynamy. Na początku trzeba oczywiście to otworzyć. Ok, już jak widać otworzyliśmy to, tak? Jest otwarte. No i teraz trzeba po prostu wysypać te wszystkie tiktaki. Tak, tutaj mamy wysypane. No tutaj tak bardziej do kadru, żeby było widać. O. No i teraz zajmiemy się ich wkładaniem. Ok, więc jak widzicie, jako tako to wygląda. Starałem się to dobrze ułożyć, ale pod koniec miałem lekkie problemy. Więc tutaj jakby to jest krzywo, no ale głównie skupiałem się na tym, żeby były właśnie wszystkie tak postawione, żeby tak fajnie wyglądało. Więc dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tym odcinku, czy chcecie takich więcej. A ja się teraz będę żegnał, więc do zobaczenia w następnym odcinku.